Moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam o Kordianie, o jego losach. To streszczenie będzie równie chaotyczne jak sam utwór, ponieważ wiemy, że Kordian to dramat romantyczny i mamy tutaj do czynienia z fragmentarycznością. Spróbuję odtworzyć Wam krok po kroku wydarzenia, o których mówi autor. Otóż nocą trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w chacie czarnoksiężnika Twardowskiego w Górach Karpackich gromadzą się szatan, czarownica, Mefistofeles i inne moce nieczyste. Pamiętajmy, że miejsce nie jest przypadkowe, ponieważ Twardowski to ten czarnoksiężnik, który podpisał cyrograf z szatanem. To on miał spotkać się z nim w karczmie Rzym, ale to już zupełnie inna opowieść. Szatan przed wybiciem północy rozkazuje sługom wyczyścić wszystkie tryby fantastycznego zegara, sprawdzić, czy czarodziejski mechanizm odmierzający od wieków czas przypadkiem się nie popsuł. Zapowiada, że nowe stulecie będzie stuleciem mocy nieczystych, będzie dla szatanów, diabłów niezwykle dobre. Rozkazuje Mefistofelesowi udać się do narodu polskiego, ponieważ wie, że naród ten szykuje się do walki, szykuje się do powstania. Pamiętajmy, że Kordian jest formą rozliczenia się z powstaniem listopadowym. Mefistofeles proponuje, by najpierw stworzyć ludzi rządzących tym krajem, ludzi, którzy poprowadzą naród do powstania. Wszyscy gromadzą się nad kotłem, wrzucają odpowiednie składniki i tworzą postaci ważne dla polskiego kraju. Jako pierwszy wyłania się Józef Chłopicki, pierwszy dyktator powstania listopadowego. Mamy cytat taki: dajmy mu na pośmiewisko sprzeczne z naturą nazwisko. Nazwijmy od słowa ludu kmieciów, czyli nędznych chłopów. Nazwisko Chłopicki, chłop oczywiście generał chłopem nie był. Diabły wytykają mu jego nieudolność i wskazują na sprzeczne z naturą nazwisko. Można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z krytyką właśnie braku zdolności przywódczych i zdecydowania, ale także konserwatywnych poglądów. Następnie tworzą człowieka, mówiąc, że ochrzczą go imieniem Czarta. Stąd wiemy, że mowa o Adamie Czartoryskim. Jemu z kolei zarzucają przesadną ostrożność. Był prezesem rządu powstańczego, ministrem spraw zagranicznych i Polacy się na nim zawiedli. Kolejnym tworem jest Jan Skrzynecki. Poznajemy to po cytacie: do skrzyni miejskiej zniesie planów trupy, czyli skrzynia wskazuje właśnie na nazwisko bohatera. Jest to kolejny przywódca powstania. Temu z kolei zarzucają ciągłe wycofywanie się rakiem, czyli postawę defensywną i nieudolność. Kolejną postacią jest Julian Ursyn Niemcewicz, dość mocno opisany, poeta, rycerz, starzec, nic, czyli właściwie jest nikim, nikim ważnym, jest eunuchem. Już chyba większej obelgi nie mógł tutaj usłyszeć. Jest to poeta oświeceniowy, konserwatysta żyjący przeszłością. Następnie diabły przyspieszają, z kotła wyskakują całe grupy ludzi, korpus oficerski i posłowie. Wśród nich pojawia się Joachim Lelewel. Paszczę myśli otwiera wciąż głodną, wiecznie dławi księgarnie i mole. Wyśmiewany jest tutaj za swoją niedecyzyjność i teoretyzowanie. Ostatnią wywołaną postacią jest Jan Krukowiecki, ostatni dowódca powstania listopadowego. Z arki kraju wyleci jak kruk, ten kruk to oczywiście nawiązanie do nazwiska, strząśnie skrzydła, do arki nie wróci. To on właśnie podpisał akt kapitulacji po powstaniu.
I jest tutaj postacią znienawidzoną. Ważne, że opis tych postaci ma przynieść odpowiedź na pytanie o przyczynę upadku powstania listopadowego, jest zgodny z oceną Słowackiego. Nagle pojawiają się aniołowie z archaniołem na czele i przepędzają diabły. Archanioł los Polski składa w ręce Boga i tak kończy się to przygotowanie. Następnie mamy prolog i tu mamy do czynienia z trzema wypowiedziami trzech osób. Pierwsza osoba. Boże, ześlij sen na zmęczony walką naród, niech zaznają spokoju. Na mnie, poetę, ześlij wszelkie męki i rozpacz. Daj mi anielską trąbę, wskażę tych, którzy powinni dostąpić zbawienia i tych, których powinno spotkać potępienie. Będę duchem apokalipsy. Będę miał moc niszczenia, niezniszczalnego i tworzenia pomników. Pierwsza osoba zwraca się do Boga z prośbą o spokojny, wyciszający sen dla narodu, który jest wyniszczony bojem. Chce, by naród ten w letargu, w uśpieniu oczekiwał czasu zmartwychwstania. Przedstawia siebie jako poetę i ducha apokalipsy. Uważa, że ma moc niszczenia wszelkiego zła i tworzenia rzeczy trwałych, wartościowych. Mamy tu do czynienia z poetą wizjonerem, gotowym samotnie cierpieć za naród i płakać nad jego losem, by w dniu sądu ostatecznego razem z nim zrzucić jarzmo niewoli. Bez problemu możemy odnaleźć tutaj ideę mesjanistyczną głoszoną przez Mickiewicza w trzeciej części Dziadów. Druga osoba drwi z tego pomysłu i mówi tak: ten zapał przypomina taniec derwisza, mnicha muzułmańskiego tańczącego wokół własnej osi. Czyli zapał, taniec zupełnie bezsensowny. Przede wszystkim druga osoba nie wierzy w moc sprawczą poety i poezji. Trzecia osoba, która wyraża poglądy samego Słowackiego, przepędza dwie poprzednie i wygłasza własną koncepcję. Mam moc wskrzeszania rycerzy, nie usypiajmy narodu, nie pocieszajmy poezją. Poeta powinien utrwalić mit siły narodowej i opiewając ją zachęcić naród do walki. Poezja wyznacza cel wskrzeszania narodowych mitów i tradycji rycerskich, wpływania na zachowanie świadomości narodowej. To poezja ma przypominać o bohaterskiej przeszłości ojczyzny i w ten sposób motywować do walki. Czyli pod trzecią postacią ukrył się sam Słowacki. I przechodzimy do aktu pierwszego, do pierwszej sceny. Tutaj poznajemy piętnastoletniego Kordiana, który rozmyśla nad sensem życia. Jest pogubiony, rozgoryczony. Mówi tak: sto we mnie żądz, sto uczuć, sto uwiędłych liści. Ilekroć wiatr silniejszy wionie zrywa tłumy. Celem uczuć zwiędnienie, głosem uczuć szumy bez harmonii wyrazów. Możemy tu śmiało powiedzieć o tak zwanym romantycznym przeżywaniu bólu świata. Ból świata zapamiętujemy, czyli z jednej strony jest to pragnienie działania, z drugiej strony taka niemoc i apatia. Za przyczynę tego stanu Kordiana można uznać samobójczą śmierć przyjaciela, ale także nieszczęśliwą miłość, którą Kordian przeżywa. Znudzony młodzieniec prosi swojego sługę Grzegorza, by zabawił go jakimiś opowieściami, by nie musiał tutaj trwać w takiej apatii, by go może rozśmieszył. Sługa Grzegorz opowiada mu trzy historie. Pierwsza to o Janku, co psom szył buty. Dziś funkcjonuje nawet jako niezależny utwór. Mowa tu o chłopcu, który nie był zbyt chętny do nauki i za namową plebana został wysłany na naukę do szewca. Gdy już wyuczył się zawodu, uciekł, ponieważ nie chciał w ten sposób pracować i po jakimś czasie pojawił się na dworze królewskim gdzie król zapytał go o jego umiejętności. Bez wahania Janek odpowiedział, że potrafi uszyć psom buty i mógłby uszyć je również dla psów króla. Król docenił nowy pomysł, zatrudnił Janka i ten rzeczywiście te buty szył. Chłopak zostaje doceniony i szybko awansuje. Morał z tej historii taki, że trzeba działać, ale nie szablonowo. Ważne, by działać. Druga opowieść to wspomnienie samego Grzegorza, który u boku Napoleona walczył w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku pod piramidami. Opowieść ma uświadomić Kordianowi istotę i znaczenie walki. Podkreśla również dużą moc wiary w zwycięstwo. Opowieść starego sługi rozbudza w Kordianie wyrzuty sumienia, ponieważ mówi o wzniosłych czynach i poświęceniu. Młodzieniec tym bardziej dostrzega brak sensu w swoim własnym życiu. I trzecia opowieść Grzegorza, ta z kolei tyczy roku tysiąc osiemset dwunastego, czyli upadku już Napoleona i zwycięstwa Rosji, a także niewoli Polaków, którzy byli w tę wojnę zaangażowani. Tutaj młody żołnierz Kazimierz planuje bunt, ale jego pomysł zostaje wykryty przez Rosjan. Dlatego ci chcą wcielić polskich jeńców do swojej armii. Gdy Polacy odmówili, zostały im zarzucone na szyję sznury, uwłaczające działanie, takie odarcie człowieka z godności. Jednego z tych ludzi pociągnięto w ten sposób końmi i umarł. Wtedy wyskoczył Kazimierz, który pochwycił przywódcę wroga i wskoczył z nim do rzeki. Kry odcięły głowę pułkownikowi. I to właśnie ten nasz obrazek pokazuje, czyli zginął dowódca. Kazimierz się poświęcił, bo oczywiście za ten czyn został stracony. Opowieść ta jednak mówi o sensie buntu i poświęceniu jednostki dla sprawy narodowej. Pod wpływem tych słów Kordian postanawia działać, przypiąć ramion nowe skrzydła i wyruszyć na poszukiwanie nowych dróg. Ale w tej samej chwili jego plany rozmywają się, ponieważ słyszy kobiecy głos, głos ukochanej Laury i wie, że miłość go pokona i przez nią niczego nie osiągnie, że ta miłość go w pewien sposób ogranicza. Rusza na wezwanie ukochanej, zapomina o tym, co tutaj usłyszał. Można powiedzieć, że chwilowo go te historie ożywiają, jednak w efekcie i tak popada w melancholię. Scena druga to dialog Kordiana i starszej od niego Laury, jego ukochanej. Młodzi powrócili z przejażdżki konnej. Laura mówi, że widziała wiersze miłosne pisane przez Kordiana dla niej i trochę z nich szydzi. Później jednak snuje przed nim wizję dotyczącą jego możliwości. On jednak uważa, że artystyczna dusza nie pozwoli mu niczego osiągnąć, że to, że jest poetą, go bardzo ogranicza. Dziewczyna ironizuje, nie rozumie bólu, który targa Kordianem. Troszkę się z niego śmieje, z drugiej jednak strony niepokoi się jego zachowaniem, ponieważ zaczyna zachowywać się, jakby był obłąkany. W pewnym momencie odchodzi i Kordian zostaje sam. Gdy Laura znika, Kordian postanawia popełnić samobójstwo. Uważa, że jest to sposób na skrócenie jego męki. Nie chodzi tu tylko o tę nieszczęśliwą miłość, ale ogólnie o ten ból świata. Idzie, by znaleźć odpowiednie miejsce, by móc się zabić. W scenie trzeciej Laura w swoim pokoju czeka na powrót Kordiana. Bardzo długo go nie ma, zastanawia się, dlaczego go nie ma. Czy może to przez nią, przez to jej zachowanie, że za bardzo się z niego śmiała. Odczuwa niepokój i zaczyna czytać wiersze Kordiana. Do wnętrza w końcu wpada sługa Grzegorz i mówi o tym, że Kordian się zastrzelił.
Czas na kolejny akt i tym razem wędrówki Kordiana, bo okazuje się, że Kordian wcale nie zginął. Na początku rozmyśla o swoich młodzieńczych błędach, chce zdobyć wiedzę, która pozwoli mu poznać prawdę o świecie. Przebywa w Londynie, w parku. Poznaje dozorcę, który wyjaśnia mu, czym się zajmuje on i jego bracia. Widzi też zamyślonego człowieka w parku i myśli, że to nieszczęśliwy kochanek. Ale dozorca wyprowadza go z błędu i mówi, że to dłużnik, który nocami chodzi po parku, by w dzień móc spać, ponieważ w ten sposób uniknie aresztowania. Do Kordiana dociera, że światem rządzi pieniądz i ta wizja nie bardzo mu się podoba. Następnie widzimy go w Dover. Tu czyta króla Leara Szekspira. Dochodzi do wniosku, że poezja przekłamuje rzeczywistość, a przychodzi w pewnym momencie w życiu taki moment, że trzeba się otrzepać i z tą rzeczywistością się zmierzyć. Że to, że nam ktoś pokoloruje świat na inny kolor, nie sprawia, że ten świat jest naprawdę pokolorowany. I mówi tak: próżno myśl geniuszu, świat cały pozłaca, na każdym szczeblu życia rzeczywistość czeka. Czyli przyznaje, że poezja jest piękna, ale z pewnością nie jest odpowiedzią na potrzeby rzeczywistości. Następnie widzimy Kordiana we Włoszech i tutaj rozmawia z ukochaną Włoszką Violettą. Pytał ją o to, czy go kocha, a ona oczywiście zapewnia o swoim uczuciu. Kordian przyznaje wtedy, że stracił cały majątek. Można powiedzieć, że wystawia miłość Violetty na próbę. Ta, zgodnie z oczekiwaniami, odpowiada, że skoro stracił majątek, stracił również ją. Chłopak napomyka wtedy, że pozostały mu jeszcze cztery złote podkowy, którymi podkuł swojego konia i proponuje jej, by ruszyła z nim. Ona wtedy natychmiast się decyduje na taką podróż. Oczywiście nie w imię miłości, tylko w imię tych pieniędzy, tego złota. W trakcie jazdy okazuje się, że podkowy zginęły i nie mają niczego. Violetta więc wraca śladem końskich kopyt, by znaleźć te podkowy. Co to oznacza? To oznacza, że kochała pieniądze, a nie Kordiana. Kordian z tego powodu nie czuje się najlepiej i przestaje wierzyć w prawdziwą, szczerą miłość. Następnie Kordian przenosi się do Watykanu. Widzimy go podczas audiencji u papieża. Błaga papieża o błogosławieństwo dla umęczonego narodu polskiego. Przynosi mu nawet garść ziemi z tego kraju. Jednak papież sympatyzuje z carem Rosji i przestrzega, że potępi każdy przejaw buntu przeciwko niemu. To oczywiście wyraz żalu Słowackiego po tym, jak papież rzeczywiście potępił powstańców listopadowych i ich czyn. Ostatnim etapem wędrówki jest szczyt Mont Blanc, czyli najwyższy szczyt w Alpach. Tutaj Kordian zaczyna czuć się mocny. Mówi o sobie, że jest posągiem człowieka na posągu świata. Chce być wieszczem, czuje, że ma moc. Po chwili jednak zastanawia się nad możliwością popełnienia samobójstwa. To znaczy, że jeszcze jest taki niestabilny. Mówi o utracie wszelkich złudzeń podczas swojej wędrówki. Prawda? Dowiedział się, że pieniądz rządzi światem, że miłość nie jest wartościowa, że Kościół nie wspiera tego, co dobre. W końcu jednak pokonuje te wątpliwości wszelkie, które nim targają i przywołuje średniowiecznego bohatera szwajcarskiego Winkelrieda. Mówi tak. Winkelried dzidy wrogów zebrał i w pierś włożył, ludy Winkelried ożył, Polska Winkelriedem narodów.
Tu Słowacki jasno daje znać, że nie zgadza się z ideą Mickiewicza z Dziadów i jego mesjanizmem. Według jego bohatera, Kordiana, dzięki poświęceniu Polski inne uciśnione kraje europejskie będą mogły walczyć o wolność. Tak właśnie Winkelried przyjął ostrzał austriacki na siebie i dzięki temu Szwajcaria mogła zwyciężyć. Jest to bohater historyczny z czternastego wieku, który podczas walki wszystkie uderzenia austriackie wziął na siebie, tym samym zaburzył ich atak i dzięki temu Szwajcaria mogła wygrać. I tutaj Słowacki ustami Kordiana porównuje właśnie Polskę do Winkelrieda i stąd też wziął się termin winkelriedyzm, poświęcenie jednostki dla ogółu, apoteoza walki i oporu. Mickiewiczowski mesjanizm to z kolei apoteoza cierpienia. No nie do końca jednak to samo. Po tych słowach Kordian rzuca się na chmurę, a ta chmura w magiczny sposób przenosi go na ziemię polskie, by mógł zacząć działać. I o jego działaniach dowiecie się z kolejnego streszczenia, które niebawem pojawi się na moim kanale. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.